No co z wami, koty? Hej wszystkim, to Juszes. W tym filmie przetestujemy kolejne zabawki dla kotów. Sprawdzimy, jak spodobają się moim dwóm kotom, Julianowi i Stefanowi. Ale zanim do tego przejdziemy, to chcę powiedzieć Wam jeszcze kilka słów o stronie Tipli kropka p l, we współpracy z którą powstaje ten film. Tipli kropka p l jest to portal cashbackowy, który pozwala Wam odzyskać część pieniędzy wydanych na zakupy online. Wystarczy zalogować się, wybrać jeden z ponad dwustu pięćdziesięciu sklepów i zrobić zakupy tak jak zawsze. I Tipli naliczy Wam od kilku do nawet dwudziestu pięciu procent zwrotu, więc na przykład jeżeli kupicie jakąś zabawkę dla kota w sklepie, na który Tipli daje pięć procent zwrotu, to pięć złotych wróci do Was z powrotem. Korzystanie z tego portalu jest darmowe i nie ma też żadnej minimalnej kwoty zwrotu, więc nawet jeżeli na swoim koncie zgromadzicie tylko kilka złotych albo kilka groszy, to wciąż możecie je w każdym momencie wypłacić. I Tipli kropka p l przygotowało też dla Was super prezent, ponieważ jeżeli zarejestrujecie się używając linku, który jest w opisie, to na start dostaniecie piętnaście złotych bonusu. I ja też, przygotowując się do tego filmu, kupiłam wszystkie zabawki, wszystkie poza jedną w sumie, za pośrednictwem Tipli kropka p l i dzięki temu udało mi się odrobinę zaoszczędzić, więc zachęcam Was do rejestrowania się i zaoszczędzenia przy swoich następnych zakupach internetowych. I wszystkie te zabawki, no poza tą jedną, którą kupiłam w stacjonarnym sklepie, zamówiłam na Zooplus. I pierwsza rzecz nazywa się Funny Ball, śmieszna piłka. I jest to piłka, która jest na baterię i sama się kręci, porusza i wkłada się ją do takiego foliowego worka, także ona chodzi i za sobą ciągnie ten worek. Tu ma dziurę, w którą wsadza się piłkę. Piłka jest na baterię, a czy baterie były dołączone do zestawu? Znając życie, pewnie nie. Chwila prawdy. Nie. Koty! Wstawać! Zapraszam do testów zabawek. Słyszycie? Julian! Julian! Okej, mamy baterię. A! Jest, ożyło! Baterie! Były baterie! Tak patrzą, patrzą, ale jakoś na razie się nie bawią, tylko zdziwione patrzą. O!
Julian, to był epicki skok! To co, Stefanku, myślę, że całkiem fajna zabawka, co? Jak byśmy ocenili? Ja myślę, że osiem na dziesięć. Zgodzisz się? Druga rzecz. O. Druga rzecz. Myślę, że to jest pewniak. Domek dla kotów z kartonu. Dodatkowo to, co jest w tym domku wyjątkowe, to to, że jego dno y, będzie stanowić taki y, drapak. A czekajcie, czemu to jest takie wąskie? Ten domek będzie taki wąski? Ja nie wiem, czy tłusty tyłek Juliana się tu zmieści. A druga rzecz, która im się na pewno spodoba, znaczy to bardziej Julianowi, to fakt, że jest też dodana kocimiętka, że można ją wsypać tutaj yy, w te szczeliny. Jeżeli ktoś z Was oglądał film o zabawnych różnicach pomiędzy moimi kotami, to zapewne wiecie, że Julian yy, jest totalnym kocimiętkowym ćpunem. No dobra, to co? To trzeba się brać za, za składanie. Dobra, moja pierwsza obawa tutaj się nie spełniła, bo yy, ta część do drapania to nie jest całe dno, tylko kawałek, cały domek będzie szerszy, więc na pewno każdy, więc na pewno każdy kot się bez problemu zmieści. Panda, to nie jest twój domek. Co tam, Stefanku? Czekasz, aż złożę domek? I taram, gotowe, złożone. Nie było to trudne. Mam nadzieję, że kotom będzie się tu miło wypoczywało. Oby tylko nie pomyślały, że ten domek to nowa kuweta. Julian. Dobra, Julian coś nie chce wejść do domku, więc, więc sięgamy po tajną broń, kocimiętkę. Myślę, że to na pewno go przekona. Czy to jest coś, co lubisz? Mmm, chyba tak. <laughs> Zobacz, to idzie tu. Zobacz, zobacz, zobacz. Julian, chodź, chodź. Panda, to nie jest ani twój domek, ani twoja kocimiętka. Chodź, chodź, zobacz. Zobacz, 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 zobacz. Proszę, masz piękną wykładzinę z kocimiętki.
Jaki naćpany, Boże! Kocimiętka zdecydowanie zrobiła robotę. Julian zamienia się w takiego słodkiego kotka, jak się naćpie kocimiętką. Jaki słodki kotek! Au! A zobacz, kto zajął twój domek? Julian! Domek nie pozostawia cienia wątpliwości, zasługuje na ocenę dziesięć na dziesięć. Stefanku, potwierdzasz? Zobaczcie, w ogóle Julian już tak intensywnie tu się bawił, że, że trochę go naderwał. Stefanek raczej tutaj sobie odpoczywa. Stefanek odpoczywa, Julian harcuje, ale całe szczęście żaden z nich nie uznał, że to kuweta. Trzecia rzecz, którą mam dla kotów, wymagała wcześniejszego przygotowania, bo jest to trawka dla kotów. Tak wyglądało opakowanie, w którym, yy, w którym była trawka i tak wygląda już po wyhodowaniu. Ta trawka do tej długości rosła chyba około tygodnia. Trawa dla kotów pozytywnie wpływa na układ trawienny. No i jestem ciekawa, czy w ogóle będą zainteresowane podgryzaniem jej, czy zabawą tą trawą. A jak koty nie będą, to może panda będzie, bo panda, jak pewnie zresztą większość psów, lubi na spacerach czasem popodgryzać trawkę. No, słuchajcie, trawka chyba fail. Koty się nią nie interesują. Stefan zrobił jednego kęsa i aż się wzdrygnął. A może panda? Trawka. Co ty na to? <laughs> Chcesz? Trawki? Proszę. Nie, nawet ty nie chcesz? Proszę.
Nie, dobra. Porażka po całości. Trawka zero na dziesięć. Kolejna czwarta? Czwarta rzecz to taki tunel z piłeczkami, z miejscem dla kotów na łapki, że mogą te piłeczki trącać. Tu w pudełku są elementy toru do złożenia. Tutaj znalazłam tą część, w której jest piłeczka. Okej, tor złożony. Piłeczka jest w środku. Pokażmy kotom. Hops, łap. Fajnie by było, jakby się z tobą Julian pobawił, ale... Ale Julian na razie nie jest zainteresowany. Ale mają rozkminę. Pojawił się Julian i zabawa zrobiła się tak intensywna, że aż tor się trochę rozwalił. Już poprawiamy. No, ta zabawka chyba nie jest przystosowana do Maine Coonów, bo są za silne i jednym patnięciem łapy to rozwalają. Julian, jak oceniłbyś nową zabawkę? Chwilę się pobawiliście, było fajnie, szybko się wam tylko znudziło, ale przez chwilę było fajnie. A, no i rozwalacie to co chwilę, więc tak...
Okej. Tak myślę, że sześć i pół na dziesięć możemy dać tej zabawce. I piąta rzecz to taka mata rozmaitości dla kota. Tutaj jest jeden kawałek um, do drapanka. Tutaj jest taki z miękkiego pluszu, może to jest do, do masowanka. Tu jest kawałek szeleszczący i z pomponikiem. I tutaj mamy jeszcze dwa jakieś myszole. Ten ma w środku piłeczkę chyba ping-pongową, a ten, a ten myszol też szeleści. No dobra, to zobaczmy, czy koty to zainteresuje. Zamieszkały tutaj przez Stefanka. Chyba można łatwo stwierdzić, że Julianowi się podoba bardzo. Tak, słodziaczku mały? Fajnie tutaj jest? Boże, tak ci się podoba? Ja nie wiem, czy on jest dalej naćpany po tej kocimiętce z domku, czy, czy o co chodzi. <laughs> Boże. Zadowolony jest kotek, tak? Trafiony prezent. Stefan nie zareagował z aż takim entuzjazmem jak Julian, ale miło mu się chyba tutaj relaksuje na macie. Ta mata wygląda dość niepozornie, ale ktoś, kto ją stworzył, ewidentnie wie, czego koty potrzebują. Um, Julian, myślę, że dziesięć na dziesięć można ocenić. Stefan siedem na dziesięć. Nie wykorzystał wszystkich elementów, nie bawił się aż tak jak Julian, ale zdecydowanie mu się podobało, więc bardzo fajny gadżet. I ostatnia zabawka, którą dziś przetestujemy, to mysza. Już kilka myszy testowaliśmy. Jedną myszę, która wydawała jakieś ultra dźwięki, jedną taką, która była nakręcana i sama chodziła. I ta, ta mysza też jest chodzącą myszą, ale to, czym wygrywa, to fakt, że jest sterowana. Mysza całkiem sympatyczna, ma bardzo ładny kolor, taki brzoskwiniowy. Ogólnie myślę, że to będzie y, fajniejsza zabawa dla mnie niż dla kotów, pokierować sobie taką myszą. Zobaczcie, tutaj mamy bardzo ciekawe rozwiązanie, bo tu już y, włożyłam baterię, a do myszy już nie potrzeba baterii, tylko tu, gdzie jest ta mała dziurka, nadziewa się ją na to i w ten sposób się ładuje. O! Zapaliła się lampeczka, więc mysza się ładuje. Co jest, Julian? To nie to jest do zabawy. Bawić będziesz się myszą później. Tą. Mhm, myszą będziesz się bawić. No co z wami, koty?
Stefan się rzuci zaraz.
No niestety mysza się jakoś szczególnie kotom nie spodobała. Stefan ją tam parę razy pacnął łapą, Julian się nią prawie w ogóle nie interesował, więc no nie wiem, myślę, że możemy dać jej pięć na dziesięć? Może pięć na dziesięć, bo chwilę się bawił, Ale e, ogólnie też ciężko się nią steruje, nie słucha się za bardzo, e, zamiast jechać do przodu chodzi w kółko. A to była już ostatnia zabawka, którą mieliśmy do przetestowania, więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie e, łapkę w górę, zostawcie e, suba, koniecznie z dzwoneczkiem. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, jeżeli tam mnie jeszcze nie śledzicie. I dajcie znać w komentarzach, która zabawka najbardziej Wam się podobała, którą chętnie przetestowalibyście na swoich kotach. A jeżeli chodzi o ten film, to z naszej strony by było na tyle. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!